Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej. W dzisiejszym odcinku porozmawiam na temat tego, dlaczego ludzie nie realizują swoich celów. Przykładowo ktoś ma cel pod tytułem chcę zostać milionerem, ale nie potrafi tego celu zrealizować. Jaka jest główna przyczyna, przez którą dana osoba nie jest w stanie przejść z punktu A do punktu B? Powiem Ci właśnie, dlaczego tak się dzieje i jaki schemat zauważyłem i prawdopodobnie też ten schemat zauważysz u wielu ludzi, którzy właśnie mają jasno sprecyzowany cel, a tego celu nie potrafią zrealizować. Więc tak, jesteś w punkcie A i chcesz być w punkcie B. Na przykład jesteś spłukany i chcesz być milionerem. Powiedzmy w ciągu 5 lat. To jest Twój cel. I teraz musisz zbudować pojazd, który przeniesie Cię z punktu A do punktu B, tak? I najczęściej tym pojazdem jest założenie własnej firmy. Jeżeli ta firma będzie dobrze prosperowała, będzie po prostu się rozwijała, będziesz ją skalować, będziesz miał pieniądze, to te pieniądze uczynią Cię milionerem. Albo te pieniądze wykorzystasz do tego, żeby po prostu je w odpowiedni sposób zainwestować i w ten sposób zostaniesz milionerem, tak? No i tak to wygląda w praktyce. Problem polega na tym, że w momencie, kiedy chcesz zbudować ten pojazd, który przeniesie Cię z punktu A do B, to ludzie zazwyczaj robią coś takiego, że okej, kompletują powoli części, zdobywają wiedzę, jak działa silnik, jak to trzeba poskręcać, nawet rozmawiają z różnymi mechanikami na ten temat, tak? No i zaczynają powoli ten pojazd budować. W połowie okazuje się, że zbudowanie tego pojazdu jest cholernie ciężkie. Wymaga więcej wysiłku, więcej pracy niż zakładaliśmy na początku i nie ma za bardzo efektów, ponieważ ten pojazd dalej nie jedzie. Więc co robi taka przeciętna statystyczna osoba? Porzuca ten pojazd i zaczyna budować kolejny pojazd. No jest to trochę inny pojazd, więc to wymaga znowu innych części, wymaga to znowu innej wiedzy, znowu innych mechaników i tak dalej. Więc zaczyna się budowanie kolejnego pojazdu, a potem porzucenie tego pojazdu. Następnie budujemy trzeci pojazd. I teraz nawet udało nam się go już całkowicie poskładać. Nawet zapalił nam silnik, ale ten pojazd jedzie za wolno. Więc co robimy? Zostawiamy ten pojazd, budujemy kolejny pojazd. I naraz okazuje się, że mamy całe złomowisko złożone z różnych pojazdów, różnych części, a tak naprawdę dalej się nie poruszamy szybko, tak jakbyśmy chcieli. I to, co chcę Ci po prostu powiedzieć w tym filmie, to to, że jeżeli chcesz rozwijać się szybko, jeżeli chcesz mieć pojazd, który jak najszybciej przeniesie Cię z punktu A do punktu B, to musisz przede wszystkim skupić się na jednym pojeździe. Nie możesz cały czas szukać różnych pojazdów, różnych okazji. Dam Ci przykład. Ludzie widzą, Adrian Kołodziej mówi o tym, jak można sprzedawać kursy. Dobra, jesteś tym zafascynowany, zaczynasz tworzyć kurs, zaczynasz tworzyć e-booka i naraz okazuje się, że Twoja sprzedaż nie jest taka, jaką byś chciał, żeby była. No i co robisz? Myślisz sobie, że to chyba nie jest dla Ciebie, więc widzisz, że ktoś inny uczy, jak inwestować w kryptowaluty. Myślisz sobie, dobra, kryptowaluty są dla mnie. Zdobywasz trochę wiedzy na temat tych kryptowalut, uczysz się od kogoś, okej, coś zainwestowałeś, ale potem zacząłeś tracić.
Pieprzysz ten pojazd. Zajmujesz się kolejnym. Widzisz, że ktoś zarabia pieniądze na rynku Forex, więc idziesz tam na rynek Forex i tam spędzasz kolejne na przykład 2 lata i naraz okazuje się, że a wiesz co, chyba jednak nie ma z tego takich dochodów, jak myślałem. Trochę zarabiam, ale to nie jest warte uwagi, więc porzucasz to i idziesz na przykład w nieruchomości, bo ponieważ widziałeś reklamę kogoś, że na przykład uczy, jak inwestować w nieruchomości. Idziesz w tamtym kierunku. I teraz okazuje się, że próbowałeś już różnych rzeczy, ale żadna z tych rzeczy nie uczyniła cię bogatym. To nie jest ten pojazd, który miał cię przenieść z punktu A do punktu B. Jeżeli chcesz zbudować taki pojazd, który przeniesie cię z punktu A do punktu B i przeniesie cię szybko, to przede wszystkim to, co musisz zrobić, to skupić się na tym, żeby mieć jeden pojazd. Czyli na przykład zajmuję się sprzedażą wiedzy i teraz poświęcasz cały możliwy czas, całą możliwą energię w jednym kierunku. I to jest zupełnie normalne, że na początek będziesz miał problemy, żeby ten biznes w ogóle postawić, ale jak ten biznes już postawisz, bo na przykład poświęciłeś swój czas, to teraz okazuje się, że jedziesz wolno, że ten samochód nie rozpędza się tak, jakbyś chciał, nie? Na przykład, nie wiem, 3 sekundy do setki, tylko jedziesz bardzo i to bardzo wolno. I nie ma w tym nic złego. To nie jest powód, żeby znowu zrezygnować. To nie jest powód, żeby powiedzieć, hej, to nie jest dla mnie, spróbuję czegoś innego. Więc teraz to, co musisz zrobić, to musisz się dowiedzieć, jak mogę przerobić mój silnik, jak go mogę stuningować, co potrzebuję, żeby ten pojazd jechał szybciej. I naraz okazuje się, że jedziesz 10 km szybciej na godzinę, potem 20, potem 30, potem 50. I dopiero po jakimś czasie będziesz zasuwał. I potem każdy kolejny pojazd w tym samym rynku możesz budować bardzo szybko, bo będziesz już miał wzór, prototyp pierwszego pojazdu, więc możesz się bardzo szybko skalować, tak? Możesz tworzyć nowe produkty, możesz wchodzić w nowe rynki, możesz wchodzić na rynki nawet międzynarodowe. Więc cała zabawa polega na tym, żeby skupić się tylko i wyłącznie na jednym pojeździe, nie na setce i żeby jak najszybciej dowiedzieć się, co zrobić, żeby ten pojazd jechał szybko. Możesz oczywiście czytać książki, jeździć na jakieś szkolenia, seminaria, albo nawet zdobyć mentora. Dzięki temu ta podróż będzie łatwiejsza, szybsza, szybciej zbudujesz ten pojazd. Ja pierwszy milion zarobiłem w ciągu roku, odkąd moja firma wystartowała. Nie był to zysk, był to przychód, ale było to możliwe z tego względu, że ja miałem mentorów. I też na początku poruszałem się bardzo wolno i nie wiedziałem w ogóle, jak składać te części. Po prostu nie miałem odpowiedniej wiedzy. I taka ciekawa historia, która teraz mi się nasuwa, miała ona miejsce ponad 12 lat temu. Ponad 12 lat temu jeszcze nie miałem firmy i zarabiałem tam parę groszy w programach partnerskich. Tam udawało mi się czasami w jakimś miesiącu 100 zł wyrwać w tym programie partnerskim. Nie było z tego żadnego wielkiego szału. Ale pamiętam, że pojechałem na spotkanie mastermindu do Warszawy, gdzie spotkałem się z moimi mentorami. Nie miałem wtedy jakoś specjalnie dużo pieniędzy. Miałem tyle, żeby po prostu, nie wiem, zapłacić za pociąg, no kupić sobie jakieś tam jedzenie, bez żadnych jakichś tam większych szaleństw i nawet nie miałem pieniędzy na dobry hotel. W ogóle na hotel nie miałem, więc spałem w hostelu. W moim pokoju mieszkało 13 innych osób.
I teraz taka, pamiętam, ciekawa historia, ponieważ wracam w nocy i w moim łóżku spał Chińczyk. I wtedy to dało mi sporo do myślenia. Pomyślałem sobie, hej, zobacz, czy tak chcesz, żeby wyglądało całe twoje życie. Trzeba postawić sobie bardziej ambitny cel. I powiedziałem sobie tak, hej, następnym razem, kiedy wrócę do Warszawy na kolejne spotkanie mastermindu, będę miał już na normalny hotel. I tak też się stało. W ogóle teraz wróciłem z weekendu, byłem w Warszawie i teraz już na to w ogóle nie patrzę, ponieważ stać mnie na to, żeby mieszkać w Marriotcie. I mogę zaraz Wam pokazać, postaram się tutaj pokazać Wam fragment, jak wygląda Marriott z takiej perspektywy, kiedy jesteś ich klientem. Tutaj macie okazję zobaczyć, jak wygląda pokój. Przy okazji macie okazję poznać moją rodzinę.
Cześć.
Ona wcale nie została zmuszona do nagrywania, ona to chciała.
Wcale. Ona chciała wystąpić.
Nie,
Ona by tak chciała.
Ona tak chciała!
Ona by tak chciała wystąpić ze mną. Nie powiem, co dalej kręcić, bo to dziecko jest. Pokażę Wam, jakie są widoki. Tam mamy Pałac Kultury. Tak wygląda Warszawa w poniedziałek, 10 rano. Jak widać, ruch jest taki spokojny. I teraz to, co jest ważne w tym wszystkim, to nie chodzi o to, żebym się tutaj mógł pochwalić tym, że nie wiem, teraz mnie stać na Marriott, wcześniej spałem w hostelu, tylko pokazać Ci, że ta podróż, ona trwała. I to nie jest tak, że w połowie pomyślałem sobie, okej, dobra, to nie jest dla mnie, bo nie zarabiam tyle, ile bym chciał, tak? Tylko cały czas konsekwentnie się rozwijałem. I nawet jeżeli już tym samochodem ruszysz i nawet już jeżeli się rozpędzasz, to nie oznacza, że gdzieś po drodze jeszcze nie przywalisz do jakiegoś drzewa i nie trzeba będzie zrobić tuningu, tak? Czyli nie będzie trzeba na przykład wymienić, nie wiem, maski. Ja bardzo szybko na początku się rozwijałem, moja firma bardzo szybko się skalowała, ale potem przez to cały czas balansowałem na krawędzi bankructwa, ponieważ nie wiedziałem, jak pieniędzmi zarządzać. Po pierwsze, sam prywatnie wydawałem mnóstwo kasy na głupoty, a po drugie, zdarzało się tak, że przeinwestowałem, tak? Czyli zainwestowałem w reklamę dużo pieniędzy i te pieniądze straciłem. I potem musiałem znowu myśleć, co zrobić, żeby ten pojazd dalej wrócił na odpowiednie tory i dalej się rozwijał. I dalej jechał bardzo szybko. Więc chciałbym Ci po prostu pokazać, że jest to pewnego rodzaju droga i ta droga skończy się dobrze tylko i wyłącznie dla kogoś, kto skupił się na jednym pojeździe i zrobi absolutnie wszystko, żeby dowiedzieć się jak najwięcej na temat tego, jak ten pojazd po prostu rozpędzić. Więc mam nadzieję, że się troszeczkę zmotywowałem. Skup się na jednej rzeczy, nie szukaj cały czas tak zwanego świętego grala, bo on nie istnieje. Ludzie, którzy osiągają niesamowite wyniki, potrafią się skupić na jednej rzeczy przez wiele lat i dzięki temu są po prostu w tym bardzo i to bardzo dobrze. Więc mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, zostaw mi komentarz i do usłyszenia. Aha, jeżeli potrzebujesz pomocy i chciałbyś, żebyśmy razem popracowali nad zbudowaniem Twojego pojazdu, to kliknij link pod tym nagraniem i umów się na bezpłatną rozmowę z moim zespołem. Sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Pomagaliśmy już wielu naszym klientom osiągnąć sukces w biznesie i prawdopodobnie pomożemy również Tobie. Więc kliknij link pod tym nagraniem i do usłyszenia.